Nordic Walking Senior to ogólnopolski program, w którym dzięki Fundacji BezMiar mają szansę uczestniczyć także puławianie i osoby z naszego regionu. Zajęcia są skierowane przede wszystkim do osób powyżej 60 roku życia. Ich celem jest popularyzacja Nordic Walking jako zdrowego sposobu spędzania wolnego czasu na świeżym powietrzu. W Puławach zajęcia są prowadzone w dwóch lokalizacjach, w poniedziałki i piątki. Seniorzy ćwiczą na Błoniach oraz przy specjalistycznym ośrodku wsparcia przy ulicy Kołłątaja. Ćwiczenia Nordic Walking są bezpłatne oraz mają charakter otwarty. Zajęcia są prowadzone przez wykwalifikowanych, doświadczonych instruktorów Polskiego Stowarzyszenia Nordic Walking.
Kolejny rok. Bardzo się cieszymy, że jesteśmy częścią ogólnopolskiego projektu Nordic Walking Senior i prowadzimy dla seniorów zajęcia po prostu z chodzenia z kijkami. To są zajęcia, gdzie chodzimy z kijkami, ale też przede wszystkim dużo ćwiczymy. I nastawieni jesteśmy na to, żeby przychodziły osoby takie 60+, co wcale nie znaczy, że nie mogą przyjść osoby młodsze i rzeczywiście przychodzą. W wakacje babcie przychodziły z wnukami i też było w porządku. Tak samo osoby, które chcą się nauczyć chodzić z kijkami, to jest wspaniały czas, żeby po prostu to móc się tutaj nauczyć, bo jesteśmy no jakby na takiej początkowej drodze chodzenia z kijkami spokojnie, technicznie, w sympatycznej atmosferze. Zapraszamy po prostu.
Ja rozumiem, że te ćwiczenia, te treningi nazwijmy to, to też jest jakiś tam stopień usprawnienia seniorów naszych, tak? Żeby, broń Boże, nie zasiadali w fotelach z pilotami przed telewizorem, tylko żeby się ruszali.
Ale oczywiście, że tak. I tutaj jest bardzo, bardzo ważna sprawa. Dodatkowy element jest taki, że ludzie się tutaj spotykają, umawiają się na wspólne wyjście. Więc to nie jest tylko tak, że mamy godziny spotkań Nordic Walking Senior i tyle. Tylko widzimy, że jak już idą na zajęcia, to idą razem i mają kijki w dłoniach. Że potem jeszcze idą na przykład sobie do lasu, że jeszcze sobie idą na spacer, że już się umawiają, że w inny dzień, wieczorem, czy umawiają się na spacery z tymi kijkami. Więc właściwie to o to chodzi. To nie chodzi nam tylko o to, żeby ludzie przyszli i ćwiczyli w momencie, kiedy są z nami, tylko chodzi o to, żeby nabrali nawyku wychodzenia z domu, spotykania się, ćwiczenia, spacerowania. A zresztą w Puławach mamy tak dużo naprawdę przepięknych miejsc, gdzie można chodzić z kijkami, że tu nie trzeba nic rekomendować. Mamy park, mamy lasy, mamy nad Wisłą, mamy Błonia tutaj, gdzie się spotykamy. Także naprawdę projekt uważam, że jest idealny dla nas. Oczywiście każdy chętny może przychodzić. Mamy kilka kijków do wypożyczenia, ale też zachęcamy, weźcie swoje kijki. Dlaczego? Dlatego, że często zdarza się, że ktoś Ma niewłaściwe kijki i tutaj się dowie, że ma niewłaściwe. Albo ktoś ma dobre kijki, ale my ustawimy te kijki. A jak ktoś całkiem nie ma kijków, no to sobie pożyczy od nas, dotknie jednego, drugiego, jednego typu, drugiego typu i już będzie wiedział, co sobie ma kupić. Także tutaj tych plusów, takich wspólnych ćwiczeń, wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo dużo. Do końca listopada, ale nawet jeżeli nie będzie projektu, to my i tak będziemy ćwiczyć, bo po prostu ci seniorzy i tak nam żyć nie dadzą, z czego my się strasznie cieszymy. Dlaczego się cieszymy? Czy jest upał? Czy jest deszcz? Czy potem jest śnieg? Czy wichura? Zawsze ktoś przychodzi. Wiecie, to jest dla nas największa radość, bo to nie jest zła pogoda, tylko trzeba się właściwie ubrać po prostu i mieć ten nawyk, wychodzimy. Jak jest upał, umawiamy się wcześniej, no bo wiadomo, to jest niebezpiecznie. Ćwiczymy w cieniu. Jak jest deszcz, odpowiednio się ubierzemy, a też są w Puławach takie miejsca, że na przykład idziemy do parku, ćwiczymy, tam są takie miejsca, gdzie można poćwiczyć pod zadaszeniem. Żyć nie umierać. Wszystko można zrobić w Puławach, tylko jak się chce.
Projekt ten jest finansowany przez Ministerstwo Sportu i Turystyki. Informacje o dokładnych godzinach i lokalizacji spotkań można znaleźć w mediach społecznościowych Fundacji BezMiar.